Cześć. Jeśli spodoba Ci się Tchnienie Grozy, rozważ zostanie patronem na www.tchnieniegrozy.pl. Z twoim odtwarzaczem nic się nie dzieje. Nie staraj się go regulować. Nie staraj się go podgłaśniać ani ściszać, przewijać do przodu ani w tył. Bowiem za chwilę wkroczysz do teatru wyobraźni, w którym poczujesz tchnienie grozy.
Rafał Christ. Obce ciało. Część druga. Gdy do niej wszedłem, poraził mnie blask niebieskich i czerwonych neonów. To one rozświetlały panujący tu półmrok, pozwalając dojrzeć szereg zamyślonych twarzy. Wszyscy klienci siedzieli w skupieniu, co nie przystawało do rozbrzmiewającej z głośników skocznej muzyki. Na scenie po drugiej stronie lokalu tańczyły i śpiewały hologramy rudego piosenkarza i blond laleczki. Na początku XXI wieku obydwoje byli gwiazdami i wypełniali największe stadiony świata. Kilka lat przed śmiercią sprzedali jednak prawa do swojego wizerunku firmom fonograficznym, które od tamtej pory mogą nim dysponować wedle własnego uznania. Po ponad 100 latach wciąż sprzedają go każdej knajpie gotowej zapłacić za nie kilkaset kredytów. Dlatego niegdysiejsze bożyszcza występują dzisiaj w spelunach, przygrywając podejrzanym typom do drinka. Zgodnie z oczekiwaniami zauważyłem Sandrę tuż za podrygującymi hologramami. Siedziała w swojej loży na piętrze i gadała z jakimś facetem w garniturze. W długiej, czerwonej sukni prezentowała się jeszcze lepiej niż podczas naszego pierwszego spotkania. Pewnym krokiem ruszyłem w jej stronę, a jeden z ochroniarzy zatrzymał mnie jeszcze przed wejściem na schody. Miał jednak pecha, bo złapał mnie za ramię z implantem, który raził prądem. 250 V w natężeniu 75 mA przepłynęło przez jego ciało. Padł na podłogę, drgając, jakby dostał ataku epilepsji.
Gdy wszedłem na górę, mogłem bliżej przyjrzeć się Sandrze. Wyglądała perfekcyjnie. Ani na twarzy, ani na odkrytych częściach ciała nie dojrzałem żadnych blizn, jakby wypadek sprzed lat nie miał w ogóle miejsca. To ty, powiedziała, gdy rzuciłem o ziemię kolejnym ochroniarzem, który próbował mnie zatrzymać. Grymas obrzydzenia zastąpił ironiczny uśmiech na jej twarzy, a oczy zapłonęły nienawiścią. Każdy, kto znajdował się na piętrze, został postawiony w stan najwyższej gotowości. Szybko obliczyłem swoje szanse i wyszło na to, że nie mam żadnych szans. Zaraz miało się na mnie rzucić jakieś 30 osób, które w jednym momencie zastygły na widok podniesionej ręki Sandry. I wtedy usłyszałem mrożące krew w żyłach słowa. Chcę go żywego, powiedziała Sandra, opuszczając rękę. Nie ponoszę żadnej odpowiedzialności za to, co wydarzyło się dalej. Nie jestem winny śmierci osób, które mnie zaatakowały. Ja tylko stałem i czekałem na swój koniec. Implanty postanowiły jednak utrzymać mnie przy życiu, rozpętując prawdziwy chaos. W szaleńczym amoku rzuciły się na agresorów. Widziałem, jak implanty wchodzą atakującym do gardeł i w ciągu kilku sekund zjadają ich od środka. Widziałem, jak obgryzają kolejne ciała i odpełzają, gdy ofiara padała na ziemię. Widziałem, jak tymi swoimi szpilkowatymi zębami przeżuwają organy wewnętrzne i ruszają na dalsze łowy. Widziałem wyskakujące gałki oczne, odgryzane genitalia i wybuchające głowy. To była masakra. Mięso latało w powietrzu, płyny ustrojowe lały się na wszystkie strony. Jeden implant rzucił się na szyję facetowi, który z całych sił próbował go oderwać. Udało mu się, ale wąż z mojej ręki zabrał ze sobą kawałek jego aorty, więc zanim mężczyzna wyzionął ducha, zdążył oblać wszystkich krwią. Pokryta czarno-czerwoną mazią, Sandra przyglądała się temu wszystkiemu ze stoickim spokojem. Siedzący obok facet próbował walczyć z implantami trzymaną w rękach walizką, ale tylko je rozwścieczył, przez co długo nie pociągnął. Jeden przebił się przez jego pierś prosto do serca. Wyszedł z nim na zewnątrz, a kobieta ewidentnie straciła wtedy cierpliwość. Po ostentacyjnie głośnym westchnięciu Sandra przetarła krew na swojej twarzy. Kiedy ruszyła w moją stronę, implanty ją zaatakowały, ale nie mogły nic zrobić. Nie dało się w nią wbić. Gdy próbowały, za chwilę odpadały z kawałkiem skóry w zębach, obnażając metalowe ciało. Wtedy zrozumiałem, czemu wygląda tak nieskazitelnie. Była androidem.
Chwyciła mnie za szyję i podniosła do góry, niczym lampkę wina w geście teatralnego toastu. Krztusiłem się i poczułem, jak jakaś mała igiełka wbija się w moje ciało. Padłem bezwładnie na podłogę. Ostatnie, co zobaczyłem, to pełznące mi na ratunek implanty, które w momencie mojego zemdlenia się zatrzymały. Przytomność odzyskałem w białym, chłodnym laboratorium, przywiązany do metalowych słupów, układających się w literę X. Otaczało mnie kilkadziesiąt podestów ze szklanymi pojemnikami, w których znajdowały się moje implanty. Przyssane były do ssawek podłączonych przewodami z moim mózgiem. Jakikolwiek ruch sprawiał mi ból, dlatego szybko porzuciłem chęć szarpania się z więzami na rękach i nogach. Do laboratorium pewnym krokiem weszła Sandra w białym kitlu. Bez słowa zbliżyła się do znajdującego się przy drzwiach komputera. Coś postukała w klawiaturę i uśmiechnęła się subtelnie. Wszystko idzie jak trzeba. Możesz być dumny, powiedziała, gdy w końcu odwróciła wzrok od monitora i na mnie spojrzała. Byłem zdezorientowany, co szybko zauważyła. Ty nie rozumiesz, prawda? Popatrzyłem na nią z nienawiścią. O matko, ty naprawdę nie wiedziałeś, z czym masz do czynienia. Zaśmiała się i przyklasnęła w dłonie. Te implanty nie są twoimi wrogami, nie są też twoimi przyjaciółmi. One są tobą. Zainstalowałeś w sobie tyle implantów, że twoje ciało zaczęło je odrzucać. Nie zwracałeś na to uwagi, tylko instalowałeś kolejne, kolejne i kolejne. W pewnym momencie twoje ciało zaczęło się adaptować, połączyło się z implantami. Rozumiesz teraz? Podeszła do mnie i złapała za brodę, jakbym był niegrzecznym dzieckiem. Spójrz tylko na siebie, powiedziała, chwytając mnie za włosy i kierując moją głowę w dół. Moje ciało sięgało do klatki piersiowej. Cała reszta to był szkielet z nadgryzionymi organami wewnętrznymi. Tylko serce, choć popękane, biło tak, jak bić powinno. Cała reszta wyglądała jak niedokończony posiłek i nie spełniała swoich zadań. Jesteście jednością. Potrzebujesz ich tak, jak one ciebie, kontynuowała swoją przemowę. Twoje organy zupełnie nie działają, bo implanty funkcjonowały na początku jak choroba immunologiczna. Nie mogły się od ciebie oderwać, więc żywiły się twoimi organami.
Potem, gdy już mogły się swobodnie poruszać, stały się tych organów substytutem. Dlatego zjadały innych, aby móc podtrzymywać twoje funkcje życiowe. Bez ciebie natychmiast by umarły, bo nie istniejecie w oderwaniu od siebie. Cały czas muszą być w pobliżu, smakować hormonów z twojego mózgu. To tłumaczyło te wszystkie przewody dobiegające do mojej głowy. Masz niesamowite szczęście. Wyszła na środek laboratorium i niczym ekshibicjonista w parku rozpostarła kitel, a potem otworzyła swoją klatkę piersiową. Wypełniała ją elektronika połączona ze sobą przewodami z niebieską cieczą. Ja całe swoje ciało straciłam podczas naszego pierwszego spotkania. Przez ciebie, zanim mnie ugasiłeś, ogień zdążył mnie poparzyć. Miejscami byłam całkowicie zwęglona, a jakby tego było mało, z biurka, które na mnie spadło, wyleciały ampułki z trującymi substancjami wykorzystywanymi do produkcji modyfikatora. Część z nich trafiła wprost do mojego krwiobiegu, a resztę się po prostu nawdychałam. Nie było czego ratować. Prócz mózgu, który pan Yakamura przy pomocy technologii Netsky zdecydował się obdarować tę nędzną imitację ciała. Wiesz, co to znaczy żyć, ale nie być żywym? Być ciągle uzależnionym od technologii, skazanym na jej łaskę. Mieć świadomość, że nic, co robisz, nie jest procesem naturalnym, tylko zero-jedynkowym. Ciągle rozumować, nigdy nie czuć. Od lat tęsknię za emocjonalnym dołem, za bólem. Ponownie chwyciła mnie za brodę. Ty mi to zabrałeś, a teraz mogę to odzyskać. Staruszek wszedł o lasce do laboratorium w towarzystwie trzech ochroniarzy. Goryle rozejrzały się dookoła, a Sandra zamknęła swoją klatkę piersiową i zapięła kitel. Panie Yakamura, powiedziała. Staruszek nie odpowiedział. Powolnym krokiem ruszył w moją stronę. Każdy ruch kosztował go sporo wysiłku. Wątłość jego ciała wzbudzała politowanie. To jest nasz klucz do sukcesu? Zapytał. Tak, powiedziała Sandra. Pięknie, pięknie, powiedział staruszek, oglądając po kolei wszystkie implanty. Kiedy będą gotowe? Parę tygodni. Świetnie. Staruszek wraz z ochroniarzami wyszedł z laboratorium, a ja spojrzałem pytająco na Sandrę. Odpowiedziała mi gromkim śmiechem. Człowieku, wbrew sobie odkryłeś formułę nieśmiertelności. Trzeba ją tylko dopracować. My się już tym zajmiemy. Ty masz tylko utrzymywać implanty przy życiu. Dopóki nie skończymy, Po tych słowach Sandra odwróciła się na pięcie i wyszła z laboratorium. W kolejnych tygodniach podobne wizyty towarzyskie Sandry już się nie powtórzyły. Gdy przychodziła, zawsze towarzyszyła jej grupa naukowców, którzy oglądali mnie, badali i kusili się na coraz śmielsze eksperymenty. Szturchali kijami, kłuli szpilkami i przepuszczali prąd przez resztki mojego ciała. Potem przychodzili do obserwacji implantów. Coś tam notowali, karmili je ludzkimi organami, notowali coś jeszcze, aż w końcu wychodzili i tak codziennie. Pewnego dnia Sandra przyszła w towarzystwie tylko jednego człowieka, w dodatku takiego, którego dobrze znałem. Johnny podszedł do mnie z szerokim uśmiechem na twarzy. Skrzywiłem się, gdy poczułem dobiegającą z jego ust woń alkoholu. Siema, powiedział mój dawny kumpel. Zdziwiony? Zapytała Sandra. Johnny już od dawna nam pomaga. No, no, starczy tych pogaduszek, trzeba wziąć się do roboty. Tymi słowami monter zakończył rozmowę i zaczął uważnie przyglądać się kolejnym implantom. W pewnym momencie jakby doznał olśnienia. Johnny wybiegł w pośpiechu z laboratorium, aby wrócić po krótkiej chwili z dwiema próbówkami. Jedna wypełniona była niebieską, a druga czerwoną cieczą. Po kolei, kropelka po kropelce, rozsączał nimi wszystkie implanty. Kiedy skończył, podszedł do mnie. Ty też tego potrzebujesz. Splunąłem mu w twarz. Johnny otarł się ze śliny i uważnie przyjrzał mojej skroni w miejscu, w którym kiedyś mieścił się implant odczytu. Wsadził jedną próbówkę w małą, znajdującą się tam dziurkę i wpuścił kilka kropli czerwonej cieczy prosto do mojego mózgu. To samo zrobił z drugą próbówką. Piekło. Teraz będzie dobrze, skwitował i razem z Sandrą opuścili laboratorium. Po kilku godzinach implanty zaczęły się rozmnażać, wyżygując swoje mniejsze wersje. Sandra przybiegła od razu i obserwowała proces z wielkim uśmiechem na ustach. Potrzebujesz jeszcze tylko jednej rzeczy i wszystko będzie gotowe, powiedziała. Po czym podeszła do wiszącej koło drzwi słuchawki, do której powiedziała coś szeptem i wyszła. Wróciła po dłuższej chwili z armią naukowców i metalowym pojemniczkiem w rękach. Otworzyła go i wyjęła ze środka modyfikator kwantowy. Jak to możliwe? Przecież ja go wygrałem.
Powinien być w rękach Idromu. Sandra zauważyła, że patrzę ze zdziwieniem na to, co robi, więc postanowiła rozjaśnić sytuację. Idrom sam się do nas zgłosił. W sensie prezes. Chciał dojechać Johnny'ego za to, że sprzedaje podróbki jego sprzętu, a ten powiedział mu o tobie, że raz jak implanty wyskoczyły ci z klatki piersiowej, to zobaczył nadgryzione organy i nie miałeś prawa żyć. Russell przyszedł do pana Yakamury i zaczęli zastanawiać się, jak można na tym zarobić. Wtedy weszłam ja i wymyśliłam, że dzięki modyfikatorowi kwantowemu można trzymać je w ryzach, uczynić z nich narządy wewnętrzne, zewnętrzne. Rozumiesz? Modyfikator niczego nie wytwarza, może jedynie modyfikować, zmieniać wszystko tak, żeby pasowało do większej całości, jednocześnie zachowując wszystkie tego funkcje. Dzięki niemu i twoim implantom będziemy mogli stare ciało zmienić w młode, robota w człowieka, cokolwiek zechcesz. To przyszłość. Żadnych przeszczepów. Dzięki tym implantom będziemy mogli hodować organy, jak hodujemy jabłka, pomarańcze, truskawki. Przemówienie przerwała trójka ochroniarzy, którzy wtoczyli do laboratorium komorę wielkości kabiny prysznicowej. Gdy ją podłączali, Sandra rozebrała się, eksponując swoje metalowe ciało. Wyciągnęła z pojemnika jeden z mniejszych implantów i uważnie mu się przyjrzała. Delikatnie, jakby miała do czynienia z niemowlęciem, ułożyła go na rękach i pogłaskała. Do laboratorium wszedł Yakamura w towarzystwie Russella, który uśmiechnął się na mój widok, wypinając jednocześnie pierś i pokaźny brzuch, skrywany pod idealnie dopasowanym garniturem. Za nimi do pomieszczenia wtoczył się Johnny. Zdążyłem? Zapytał zasapany. Możemy zaczynać, powiedział Yakamura. Sandra z implantem na rękach weszła do komory, na której naukowcy coś naciskali. Facet w białym kitlu stojący przy komputerze machnął dłonią, dając sygnał, że procedurę można już zaczynać. W jednym momencie zatrzęsło się całe pomieszczenie. Komora zaszła parą, niczego nie mogliśmy w niej dojrzeć. Po paru minutach elektronicznych bipów, blipów i pików otworzyły się drzwi. Sandra wypadła z komory prosto na ziemię. Odwróciła się na plecy, po czym otoczyli ją zebrani w laboratorium ludzie, zasłaniając mi widok. Usłyszałem tylko: udało się. Naukowcy bili brawo. Russell uścisnął dłoń Yakamurze, a Johnny wziął łyka z piersiówki. Sandra wstała i podeszła do mnie, pokazując efekt eksperymentu. W jej metalowym wnętrzu pulsował żołądek.
Nie przystawał do tych wszystkich przewodów i całej elektroniki. Był prawdziwym ciałem. Miała rację. Odkryli sposób na nieśmiertelność. To będzie najbardziej przełomowy wynalazek w dziejach ludzkości od czasu koła, stwierdził Russell. Zarobimy miliardy, tryliardy, zarobimy wszystkie kredyty świata, powiedział do Yakamury. Czy teraz możecie mnie już zabić? Zapytałem ku zdziwieniu wszystkich zebranych w laboratorium osób. To były pierwsze słowa, jakie wypowiedziałem, odkąd się tu znalazłem. Russell podszedł do mnie i poklepał po twarzy, jakby chciał nagrodzić za szóstkę w szkole. Jeszcze nie teraz. Jeszcze potrzebujemy tych małych skurwysynów, ale już niedługo. Spokojnie. Gdy odkryjemy wszystkie ich tajemnice, nauczymy się je wytwarzać. Obiecuję, że osobiście odłączę cię od tej aparatury i odciągnę tak daleko od implantu, żebyś mógł odejść z pokoju. Bo wiesz, dzisiaj odnieśliśmy małe zwycięstwo, ale potrzebujemy dużego, żeby móc w pełni wygrać ze śmiercią. Śmiałeś się, gdy ci to powtarzałem, ale teraz widzisz samemu. Korporacja wygrywa ze wszystkim. Korporacja zawsze wygrywa. Korporacja jest wieczna i niepokonana. Wszystko opracowali w ciągu kilku miesięcy i szykowali się już do finałowego eksperymentu. Tego dnia, którego mieli go przeprowadzić, Sandra poruszała się po laboratorium tanecznym krokiem. Jakiś czas temu wyzbyła się całej elektroniki metalowych części. Wydawało się, że implanty zastępujące organy działają bez zarzutu. Odzyskała swe dawne ciało i zachwycała się jego możliwościami. Szampański nastrój popsuł swoją wizytą w laboratorium Yakamura, który od paru tygodni mógł cieszyć się werwą dwudziestolatka. Odrzucił nieodłączną wcześniej laskę, bo zamienił organy staruszka na zupełnie nowe, a wszystkie zmarszczki zastąpiła naciągnięta jak sprężyna skóra. Teraz wyglądał inaczej. Był przerażony gulami pulsującymi na jego czole. Niech mi ktoś pomoże! Krzyczał, trzymając się za głowę. Zdezorientowana Sandra rzuciła się, aby go ratować. Yakamura rozpadał się jednak na naszych oczach. Jego ciało pokrywały falujące fałdy mięsa, które raz po raz pękały, wypuszczając z siebie ropę. W laboratorium roztoczył się smród zgnilizny. Sandra wezwała Johnny'ego. Zanim monter zdążył przybiec, z nią też już nie było najlepiej. Rozpływała się niczym masło na patelni. Obwisł każdy mięsień na jej ciele. Wyglądała jak efekt nieudanego eksperymentu. Co się ze mną dzieje? Zapytała Johnny'ego, gdy w końcu wszedł do laboratorium. Nie wiem, odpowiedział.
W tym momencie Yakamura wydał z siebie ostatnie tchnienie. Jego ciało wybuchło. Wszyscy zostaliśmy obrzuceni flakami. Do oka przyczepił mi się kawałek jelita. Czy to... Wyglądał na nadgryziony od środka. Zaśmiałem się. Ty coś wiesz. Co się dzieje? O co chodzi? Krzyczał Johnny jednocześnie mi szarpiąc. Do laboratorium wbiegł zrozpaczony Russell. Podbiegł do miejsca, w którym wybuchł Yakamura i zaczął wyć. Nie podpisałeś jeszcze papierów do fuzji, żalił się. Sandra powoli sunęła w moją stronę, ale zanim do mnie dotarła, rozpłynęła się całkowicie. Została z niej jedynie mokra plama i pojedyncze kawałki mięsa. One na nadgryzione nie wyglądały, ale wystawały z nich kawałki przewodów elektrycznych. Wychodziło na to, że wbrew zapewnieniom Russella, tym razem korporacja nie wygrała. W trakcie szarpaniny Johnemu udało się uwolnić mnie spod igły w moim mózgu. Rozwścieczyło to znajdujące się w pojemnikach implanty. Jak szalone rzucały się w każdą możliwą stronę, aż w końcu wyrwały się ze swoich więzień. Implanty zajęły swoje miejsca na moim ciele. Dzięki nim wydostałem się z więzów. Już miałem opuścić laboratorium, kiedy do środka wpadł cały oddział prywatnej armii Yakamury. Uzbrojeni po zęby faceci w czarnych strojach otworzyli ogień. Implanty nie miały w tym starciu żadnych szans, bo agresorzy okazali się robotami. Po krótkiej chwili padłem na ziemię z triumfalnym uśmiechem na ustach. Czytał Jacek Brzezowski.